Zbigniew Herbert, przesłanie pana Kogito. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runonicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo. Bądź odważny. Gdy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój, bezsilny, niech będzie jak może. Ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza cię twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów i tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj, zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany. Czyż nie było lepszych? Strzeż się o serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują Twojego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj, kiedy światło w górach daje znak wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak. Zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką, chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź. Bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona Twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców Królestwa Bezkresu i Miasta Popiołów. Bądź wierny, idź!